Czy pan ma jakikolwiek termin pójścia na emeryturę, czy pan na razie uważa na zasadzie, że do końca walczymy o swoje ideały?
Jaką, no jaką emeryturę?
No ale wie pan, jaki jest drugi najszybciej rozwijający się kraj w ostatnich trzydziestu latach po Chinach na świecie?
Nauczyciel. Brazylia to też nie należy do Unii Europejskiej.
No niestety Polska, panie prezesie.
Nie, no żart.
Pan Janusz Korwin-Mikke, prezes partii KORWiN. Witam serdecznie, panie prezesie.
Kłaniam się, witam.
I odpowiadając oczywiście na żywotne zainteresowanie społeczne, zachęcamy do dzwonienia i komentowania. Cały czas śledzimy ten czat i żyjemy z państwem na bieżąco. Panie prezesie, no pierwsze pytanie, które się narzuca po tym, jak Szymon Hołownia ogłosił swój start w wyborach prezydenckich, to czy pan wystartuje w wyborach prezydenckich?
Ja ogłosiłem, że ja, jeżeli będę musiał, to wystartuję, ale mam szczerą nadzieję, że kolega Braun wystartuje i mnie zwolni z tego obowiązku.
Uważa pan, że jest to na ile prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że no Grzegorz Braun jest teraz europarlamentarzystą Konfederacji, nie jest żadnej frakcji, to prawda, no ale uważa pan, że jest już aż tak na wylocie z Konfederacji, żeby się zdecydować na taki ruch?
No, trudno powiedzieć. Konfederacja, znaczy nie Konfederacja, tylko konkretnie panowie Bosak i, i Mentzen postanowili w swoim czasie, że, czyli dwa lata temu, że, że Korwin, że Korwin Mikke i Braun będą wyautowani, ponieważ taki warunek postawił wielce czcigodny Jarosław Kaczyński, że owszem zawrze koalicję z Konfederacją, ale bez Brauna i Korwin-Mikkego. Ja już to przeżyłem raz w życiu, gdzie zawierałem koalicję z panem Tuskiem, który oświadczył, że owszem, z, z U P R-em tak, ale bez Korwin-Mikkego i Michalkiewicza. No problem polega na tym, że <clears throat> tacy ludzie, my jesteśmy prawdziwa prawica, nie centroprawica, tylko prawica i po prostu no, jesteśmy radykałami i chcemy naprawdę coś zmienić w Polsce. No, do tej pory te wszystkie zmiany, które zachodzą, to na zasadzie opisanej w świetnej książce księcia di Lampedusy, prawda, Lampart, które brzmi, bardzo wiele musi się zmienić, żeby wszystko zostało tak, jak było, więc tak to działa.
Mamy py pytania z czatu, no właśnie, w kontekście tego też, o czym e, e, tutaj rozmawialiśmy na ofie. E, czy pan ma jakikolwiek termin pójścia na emeryturę, czy pan na razie uważa na zasadzie, że do końca walczymy o swoje ideały?
Jaką, no jaką emeryturę? Ja, ja politykę uprawiam jako hobby, ja nie, nie żyję z polityki, więc nie mogę przejść na emeryturę z polityki.
Myśli pan, że Szymon Hołownia zagrozi trzeciej pozycji Sławomira Mentzena w tych wyborach prezydenckich?
To jest zupełnie inna, inny elektorat, przynajmniej tak jak mi się wydaje.
Ale jeżeli chodzi o liczbę głosów,
No nie wiem, no ale to raczej pan Hołownia to odbierze głosy, czy wiem komu. Raczej, raczej, raczej panu Trzaskowskiemu, czy, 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 czy komuś tam, no nie wiem.
obstawia pan duży sukces Sławomira Mentzena w tych wyborach? Tak szczerze, tak z punktu widzenia obiektywnego.
<coughs> Nie.
<coughs> Nie, właśnie o to chodzi, że w tej chwili w sondażach Konfederacja ma znacznie lepsze notowania niż, niż Wielce Czcigody Sławomir Mentzen. Co pokazuje, że właśnie powinien wystartować Braun, a nie... Zwracam uwagę, że Konfederacja nie wystawiła kolegi Mentzena, on sam się wystawił. To jest jego zgłoszenie.
No właśnie i jak pan ocenia też te, to postępowanie, bo część osób twierdzi, że właśnie Krzysztof Bosak został tym uprzedzony. Krzysztof Bosak potem mówił o kandydacie wspólnym całej prawicy. Yy, widzi pan tutaj jakieś dalsze pole do współpracy, czy raczej Konfederacja będzie przechodzić głęboką korozję?
Trudno mi, trudno mi powiedzieć, ja w tej chwili no już nie jestem w Radzie Liderów Konfederacji, więc nie wiem, jakie są zakulisowe rozmowy. Znaczy, to trochę wiem, ale jak wiem, to nie mogę akurat o tym mówić, w związku z tym, w związku z tym, w związku z tym no, trzeba po prostu poczekać, zobaczyć. No, powinien się odbyć kongres Konfederacji, zgodnie nawet Rada Liderów powiedziała, że powinien się odbyć do końca roku, tylko że zgodnie ze statutem, jeżeli w ogóle Rada Liderów istnieje, bo moim zdaniem nie istnieje, no to powinna termin ustalić, a właśnie tak jest w statucie, natomiast tego nie zrobiła, więc nie wiem, co, co do końca będzie.
Czy uważa pan, że obecna Konfederacja jest nielegalna?
Konfederacja jest całkowicie legalna, natomiast jej władze są nielegalne. Po prostu jest wyraźnie napisane w statucie, że kadencja władz trwa pięć lat do chwili kolejnego kongresu, a kolejny kongres miał odbyć za pięć lat. Minęło już pięć i pół roku i w związku z tym od pół roku nie ma już władz Konfederacji.
To patrząc szerzej na to, jak teraz Konfederacja wygląda, Dobromir Sośnierz, tutaj siedząc na pańskim miejscu, ostatnio mówił, że w Konfederacji, jeżeli chodzi na przykład o pogląd na polexit, jest tak, że większość jednak uważa, że Unię Europejską trzeba reformować, a nie trzeba wychodzić. No wiem doskonale, że zarówno pan, jak i Dobromir Sośnierz od lat mówicie o rozwiązaniu polexitowym, więc no pytanie, czym się obecna Konfederacja różni o, zarówno od prawicy, no jak i ewentualnie od pańskiego ugrupowania innych prawicowych?
No znaczy partia Korwin to nie jest, nie jest naszym najważniejszym hasłem polexit, prawda? Naszym hasłem jest walka o wolność. Natomiast póki Unią Europejską rządzi, rządzi ta lewicowa hołota, to oczywiście nie ma, nie ma mowy o, o, o jakiejkolwiek bytności w Unii, no bo na tym tylko, tylko tracimy. Proszę zwrócić uwagę, że te miliardy, które my dostajemy, tam pięć czy dziesięć miliardów czy ileś, to w ogóle jest dla gospodarki, to nie jest nic. Oczywiście jak się chce to rozkraść, to to są duże pieniądze, prawda? Oczywiście, natomiast, natomiast gospodarka to jest, to jest gigant i, i tam parę miliardów te czy w tamte gospodarce nie robi, nie robi różnicy. Zawsze za-, warto sobie spytać, dlaczego na przykład Chiny się tak świetnie rozwijają, bo nie są w Unii Europejskiej, prawda? Bo nie dostali z Unii Europejskiej ani grosza, prawda? I dlatego się rozwijają.
Natomiast my, którzy dostaliśmy, posmakowaliśmy te pieniądze, te pieniądze, znaczy politycy, nauczyciele.
No ale wie pan, jaki jest drugi najszybciej rozwijający się kraj w ostatnich trzydziestu latach po Chinach na świecie?
Brazylia to też nie należy do Unii Europejskiej.
No niestety Polska, panie prezesie.
Nie, no żart.
No takie są statystyki oficjalne, ekonomiczne pod kątem produktu, produktu krajowego brutto i tego wzrostu. Więc y, Polska jest drugim krajem w ostatnich trzydziestu latach za Chinami, który uczynił największy skok.
To chyba, to, to, to chyba tylko na produkcji te czołgów i amunicji, którą teraz robimy, bo
No właśnie, właśnie nie, panie prezesie, no bo patrzymy na trzydzieści lat, okres trzydziestoletni.
trzydziestoletni okres, nie, absolutnie nie wierzę. Musiałbym zajrzeć do, do, tych, do tych statystyk. Nigeria się, ale, ale, ale Nigeria się rozwija szybciej nawet.
Możemy zaraz, możemy to zaraz sprawdzić.
No, nie.
No może w skali rocznej, jeżeli patrzymy na rok do roku, ewentualnie takie krótkoterminowe, to może Polska teraz nie jest najszybciej rozwijającym się krajem, ale jeżeli patrzymy na okres od upadku komunizmu, przez wejście do Unii Europejskiej, wejście do NATO i wprowadzanie kapitalizmu w Polsce, to Polska była drugi, drugą najbardziej rosnącą gospodarką na świecie.
Ja, ja chciałem przypomnieć, zaraz, zaraz. Polska miała, była najbardziej rosnącą gospodarką na świecie, miała osiem i pół procent rozwoju przed wejściem do Unii Europejskiej, czyli w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Miała osiem i pół procent rozwoju. Natomiast od, od chwili wejścia do Unii spadło to do jakichś trzech procent, prawda, czy do dwóch, czyli do unijnej normy. Jak na Unię, rzeczywiście rozwijamy się najszybciej z Unii, ale to nie jest trupem. No, porównanie się, porównanie się z trupem to oczywiście jest bez sensu. Unia jest trupem i na, na tle Unii wyglądamy znakomicie. Tu się akurat zgadzam z panem. Natomiast sama Unia, no to przecież śmieszne.
No moglibyśmy tutaj bardzo szeroką statystykę ekonomiczną prowadzić na te e, tematy, e, aczkolwiek no, pan prezes nie wie, że jesteśmy drugą, drugim krajem, ale myślę, że można tą grafikę bardzo łatwo znaleźć, może zaraz e, sam jej poszukam.
Dobrze. No nawet można narysować samemu.
No ale myślę, że tutaj akurat to są to jest obiektywny, obiektywny wskaźnik, jeżeli patrzymy na produkt krajowy brutto, potem możemy tam się rozdrabniać, jak ten produkt krajowy brutto przekłada się na życie konkretnych warstw społecznych, jakie jest rozwarstwienie społeczne, jaki jest dochód.
<laughs> Nie. Nie, to jest, to jest, to jest, to jest bez, bez znaczenia oczywiście, jak to się przekłada na poszczególne warstwy. Ważny jest, ważny jest sumaryczny, sumaryczny efekt. Natomiast pytanie się, jak to się liczy ten produkt krajowy brutto. Nie, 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 nie akurat, akurat od, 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 od pół roku, od pół roku nie patrzyłem na, na, na wskaźniki.
No to jest pytanie do ekonomistów, ale wskaźnik zostaje.
Zaraz to zrobię po wyjściu stąd.
To zaraz możemy, no ale teraz możemy zaraz to zrobić, ale panie prezesie, na chwilę wrócimy do wyborów prezydenckich, bo mówiliśmy o Szymonie Hołowni, mówiliśmy o Sławomirze Mentzenie, mówiliśmy o panu w kontekście startu.
Mhm.
No ale jeżeli patrzeć na samą prawicę, to mamy już przynajmniej kandydata PiSu, jeszcze nie wiemy którego, no mówi się o Czarnku, e, mówi się ewentualnie kilku innych. E, Jeżeli chodzi o Konfederację Mentzen, jeżeli chodzi o e, prawicę szerzej pojętą, to już Jakubiak ogłosił swój start. No i teraz ewentualnie pan. Czy nie uważa pan, że zbliżamy się do powtórki błędów prawicy sprzed lat, która zawsze miała kilku Napoleonów, przez to przegrywała wszystkie wybory?
Ale no powiedzmy sobie jasno, pan Czarnek nie jest żadną prawicą, nawet centroprawicą.
Więc nie widzę powodu, żeby, żeby się, żeby się martwić, że, że nie wygra wyborów.
To według pana, dla wyborców, którzy się identyfikują jako prawicowi czy centroprawicowi, on może być prawicą.
No, to oczywiście każdy się może nazywać jak chce. Ludzie się nawet identyfikują jako kobieta albo na przykład jako, jako, jako kot ostatnio się ktoś zidentyfikował.
No to, to był prank akurat internetowy, ten taki.
Tak, tak, domyślam się. E, natomiast natomiast co do, co do kandydatów, no przecież z całą pewnością zdecydowanie na prawo od, od pana Czarnka jest załóżmy Sikorski, prawda, który, który jest, przecież to, to jest człowiek, którego lat temu trzydzieści, jak byłem w Sejmie, w, w Komisji Obrony Narodowej, popierałem, broniłem, on wtedy był wiceministrem Obrony Narodowej chyba, chyba. I on się chwalił, chwalił się niemal otwarcie, że jest agentem, agentem brytyjskim, prawda? I to wtedy uważałem, że to nie, że to nie szkodzi, że mamy agenta. Natomiast w tej chwili, gdyby człowiek, który jest, jest czy był agentem, agentem M I sześć, czy człowiek, który przypuszczalnie się przeagenturował na Stany Zjednoczone, który ma żonę, która jest tak naprawdę tubą tak zwanych neokonserwatystów, prawda? Która, który ma syna, który jest w armii amerykańskiej, i żeby taki człowiek kandydował na prezydenta, no to, to w ogóle nie, nieprawdopodobne. No.
A w kontekście